Witajcie, witajcie kochani, przy moim Mercedesie W dwieście trzy. Problem, który w tym samochodzie występuje, jest to drobny problem, ale może to Was spotkać nie tylko w Mercedesie, może to spotkać Was w każdym innym samochodzie. Dotyczy otwierania bagażnika. Nieczynna jest klamka otwierania bagażnika i teraz chciałem zdiagnozować, co jest przyczyną, że nie działa otwieranie klapy bagażnika. Są tam dwa elementy, które mogą mieć wpływ na to, że będzie nieaktywna klamka. Pierwszy to mikrostyk, mikrozłącze w samym, w samej klamce. Drugi ewentualnie to zamek klapy bagażnika. Przy użyciu Autela dokonam skanowania błędów i zobaczę, czy ma to związek, jeżeli jakiś błąd powstanie, czy, jakiś, czy to będzie miało związek yy, z klapą bagażnika. Jaka będzie komunika-, jaki będzie komunikat? Na razie mamy wszystko na zielono. E W W, E S M, elektroniczny moduł wyboru, jest błąd. Tylny samochód, tylny sam, tylny moduł wykrywania sygnałów i sterowania.
Tylny zamek w tym samochodzie działa na takiej zasadzie jak,
Ekonomicznym i ekologicznym, no bo jak podróże są ważne, podróże kształcą, ale podróże też bywają nieekologiczne.
o właśnie, jak widzicie, Mercedes.
Gdzieś się udajemy samochodem.
Mercedes potrafi sobie sam włączyć radio, ale to nie tylko Mercedes.
A, już nie. Żeby właśnie tą ekonomię i ekologię tutaj.
Systemy otwierania tylnej klapy bagażnika w samochodach w zasadzie są takie same. Są tam dołożone niektóre elementy dodatkowe. Weźmiemy sobie raport. I co my tu mamy w raporcie? A G W, A G W, brama audio, brama diagnostyczna, tuner, tuner radiowy. Tym się nie będziemy zajmowali na razie. E W M, E S M, elektroniczny moduł wyboru jeden D T C. Wartość momentu wysyłana za pośrednictwem szyny C A N jest nieprawidłowa. Same S A M R, tylny S A M, tylny moduł wykrywania sygnałów i sterowania trzy D T C S. Element S osiemdziesiąt osiem cztery M jeden, silnik zamek centralny ma zwarcie lub przerwę. Element L E siedemdziesiąt, siedemset sześćdziesiąt jeden, oświetlenie bagażnika na lewo, zwarcie lub przerwa. I element L E siedemset sześćdziesiąt, oświetlenie bagażnika na prawo, ma zwarcie lub przerwę. Yy, mamy kłopot polegający na tym, że trzy błędy, które tu występują, wskazują na brak komunikacji z tylną klapą, czyli zamek centralny, silnik zamek centralny ma zwarcie lub przerwę, oświetlenie bagażnika na lewo ma zwarcie lub przerwę i oświetlenie bagażnika na prawo ma zwarcie lub przerwę. Co to znaczy, że ma zwarcie lub przerwę? To znaczy, że zdiagnozowany jest problem, ale nie jest określone ściśle, co jest przyczyną wystąpienia danej usterki. Co dalej? Otwieranie bagażnika zawsze się odbywa w sposób awaryjny. Otwieranie bagażnika awaryjny w tym samochodzie polega na tym, że z tyłu po dostaniu się przez bagażnik jestem w stanie zwolnić mechanicznie zamek bagażnika.
No to teraz muszę się tam dostać. W Mercedesie mam, tak jak w innych samochodach tego typu, pałąk z siatką, dlatego tutaj otwieranie tylnej klapy polega na zwolnieniu żaluzji. No i fajnie. Żaluzję mamy zwolnioną. Teraz muszę wejść do przedziału bagażnika i ręcznie otworzyć klapę bagażnika. I klapę bagażnika mamy otwartą. Teraz należałoby, no tutaj znajduje się ten zamek w tym miejscu. Zobaczę, czy dobrze będzie widać. No nie za bardzo. O, o, w tym miejscu znajduje się otwór z zamkiem bezpiecznika. W tym miejscu należy ten czerwony przycisk, który tutaj jest, przesunąć w prawo.
Są tutaj dwa elementy, zamek i trzy styki, które do niego prowadzą, oraz dalej mikrowyłącznik, który jest w klamce zamka. W jaki sposób dokonać sprawdzenia, gdzie jest problem, w jaki sposób przeanalizować to? Po zdjęciu tapicerki, tapicerkę zdejmuje się w ten sposób, że najpierw zdejmuje się ten pas spodni i po wypięciu go należy odkręcić i odbezpieczyć panele te plastikowe boczne, po czym na sześciu, na sześciu spinkach jest cała wykładzina bagażnika. Co ja zrobiłem tutaj? Wypiąłem zasilanie z przycisku przy mikrowyłączniku i przewodem elektrycznym zwarłem dwa styki, pomijając mikrowyłącznik, i zamek mi się otworzy. Znaczy to, że w tym samochodzie problemem był mikrowyłącznik. W tej chwili sytuacja wygląda w ten sposób, że jest już wszystko uruchomione i działa. Musiałem przesmarować, yy, musiałem przesmarować ślizg mikrowyłącznika i yy, blokował się przy klamce ten mikrowyłącznik. Praktycznie jest nie do dostania, ale można adaptować z innych pojazdów. I teraz sprawdzimy, czy mamy błędy. Muszę uważać, bo mam zamki przy spodniach, żeby nie obetrzeć lakieru. Dlatego tak na baczność chodzę. No więc teraz jeszcze raz sobie wejdziemy tutaj.
Jak widzicie, zamek normalnie pracuje. Są to błędy, które mi się tutaj zapisały przy tej awarii, która wcześniej powstała. Dlatego specjalnie jeszcze raz chcę zeskanować wszystkie obwody, które są tutaj dostępne. Muszę Wam powiedzieć, że tego typu urządzenie, taki Autel, pozwala na analizę naprawy różnego rodzaju obwodów. Ściśle rzecz biorąc, jakbyście mieli L M trzysta dwadzieścia cztery, no to wiadomo, że tylko i wyłącznie obwody silnika. Są programy i takie małe komputery, które pozwalają też na analizę pogłębioną. Ja stosuję tego Autela. <clears throat> Nie to, żeby się chwalić, tylko dlatego, że jest mi po prostu wygodnie z nim współpracować. W innych sam- samochodach,
Gdzie ta gruźlica no, po prostu jest. I, i parę razy już słyszeliśmy o tym, że dochodzi do zakażenia gruźlicą. To jednak dziać się nagle?
No, jedyna szczepionka, którą dysponujemy, ona działa, ona de facto chroni najmłodszych, czyli dzieci.
w innych samochodach wygląda sytuacja w ten sposób, że im młodszy samochód, tym skanowanie jest szybsze, no bo komputer jest szybszy. No i czasami bywa tak, że tych obwodów jest mniej. To jest wersja, y, która ma bardzo dużo y, dodatkowych wodotrysków. No dobrze, więc teraz mamy potwierdzone ten błąd S A M R tylny, S A M tylny moduł wykrywania sygnałów. Mamy błąd A G W, wyjście audio, to my się tym nie będziemy interesowali. Brama audio nas nie interesuje, elektroniczny moduł wyboru i tylny moduł wykrywania. I teraz dokonamy szybkiego kasowania błędów.
Co dalej i czy powtarzać, jeżeli jesteśmy dorośli?
Kolejny.
Wejście audio pozostał jako zapisany aktualny błąd, to znaczy, że nie może być skasowany przez komputer. Wejdziemy sobie tutaj jeszcze i zobaczymy.
To jakby sprawdzamy tylko w bardzo wybranych okolicznościach. Czyli tutaj też nie ma dawek przypominających. Oczywiście to szczepienie, bo gruźlica to jest stare szczepienie, tak? To no, można powiedzieć, że, że pewnie znakomita większość polskiej populacji tą szczepionkę co najmniej raz dostała właśnie po urodzeniu.
No i tutaj mamy kody błędów oczywiście. Odczyt.
Nawet no, takie osoby jak ja jeszcze pewnie dostały jedną czy dwie dawki przypominające, z których teraz zrezygnowaliśmy. Natomiast szczepienie przeciwko W Z W B, ono już długo jest z nami jako szczepienie obowiązkowe, ale można powiedzieć nie od zawsze.
Mamy tutaj skanowanie automatyczne z A G W, brama audio, brama diagnostyczna, tuner radiowy, kody błędów.
Czyli na pewno są, są jeszcze ludzie, którzy nie byli zaszczepieni, bo się po prostu urodzili, zanim to szczepienie weszło jako obowiązkowe. Nie objęło ich również takie szczepienie wychwytujące w czternastym roku życia.
Wyczyścimy.
I od lat się już mówi i zachęca właściwie każdego, kto nie był szczepiony, żeby, żeby to szczepienie miał wykonane. Tylko tak jak mówię, no dla tych osób dorosłych w większości to jest szczepienie zalecane, czyli wykony-, wykonywane odpłatnie.
Każe nam wyłączyć zasilanie.
A jeżeli osoby dorosłe słyszą, że chirurgicznym, że mają zaszczepić się, to słyszą przeciwko jakiemu rodzajowi wirusa z
Włączamy.
To właśnie
grupy W Z
No i dobrze.
przeciwko, to właśnie przeciwko
W?
I teraz
wirusowi B zapalenia wątroby i jest, jest to bardzo ważne,
sprawdzimy sobie,
bardzo ważne jest, żeby się do tego zalecenia.
sprawdzimy sobie, czy mamy zapisane jakieś błędy. I na tej podstawie dopiero będziemy mogli powiedzieć, czy naprawa, którą przeprowadziliśmy, została poprawnie zdiagnozowana i poprawnie przeprowadzona. <clears throat> Widzimy tutaj postęp w analizie poszczególnych modułów samochodu.
Obowiązkowe to jest szczepienie takie, można powiedzieć, złożone. Sko- korzystamy z, ze skojarzonych szczepionek tężcowi, błonicy, krztuścowi.
Ale wrócę do rotawirusa.
Jak widzicie, <clears throat> w tej chwili mamy dwa błędy. <clears throat> Ten z audio, który w tym samochodzie występował od początku, jak go nabyłem. I mamy wartość momentu wysyłana na, za pośrednictwem szyny C A N jest nieprawidłowa. Zapisane zdarzenie. <clears throat> Jest to P dwa tysiące. Wejdziemy sobie w ten błąd. Kody błędów. Wyłączamy, włączamy zapłon. No i wygląda na to, że W momencie, kiedy macie jakiekolwiek zdarzenie dotyczące usterki, to komputer zapamięta to i nawet po naprawie jest taka sytuacja, że nawet po naprawie jest konieczność wykasowania tego błędu. Miałem taki przypadek z Citroenem C pięć, gdzie miałem błąd E S P, wymieniłem moduł, a samochód cały czas pokazywał mi błąd. Wymagał wykasowania błędu. W momencie wykasowania błędu problem został rozwiązany. To tyle, moi kochani. Widzicie, że praca y, mechanika, diagnosty wcale nie jest taka prosta. Trzeba się orientować, y, dokładnie znać y, komunikaty, poprawnie je analizować i y, one naprowadzają nas na przyczynę usterki, ewentualnie na powstałą już usterkę, ale trzeba wykonać analizę, żeby zdiagnozować poprawnie występujący błąd. Pozdrawiam, cześć, do następnego filmu. A teraz uwaga, żeby samochodu nie poobrysowywać. Ręce na baczność, przy sobie.